Staramy się zaprezentować najnowszą ofertę produktów firmy, która specjalizuje się w premiksach dla stad mlecznych. Skupiamy się na nowościach związanych głównie z tym, z czym się borykają hodowcy na dzień dzisiejszy, czyli stres cieplny. To jest główny temat, główny problem w stadach. Nasz najnowszy produkt No Stress wydaje mi się, że dobrze koresponduje z oczekiwaniami rynku. Jest to zupełnie inne podejście do tematu. Nie skupiamy się tylko i wyłącznie na dobrostanie i na zapewnieniu odpowiedniego klimatu, który jest oczywiście konieczny, ale proponujemy także kroplówkę mineralną, elektrolity, coś, co wzmacnia krowy i zapewnia pełen komfort. Staramy się spersonalizować naszą ofertę. Tak na dobrą sprawę staramy się szyć trochę na miarę nasze produkty. No, żeby uszyć na miarę, to trzeba stado poznać, poznać hodowcę, jego możliwości, możliwości stada, możliwości logistyczne w gospodarstwie. To wszystko ma olbrzymie znaczenie, żeby ta oferta była dopasowana i dała odpowiedni efekt.